Siema! My dzisiaj z Lilą testujemy syrop daktylowy.
Siema.
Był na promocji w Rossmannie, mamuszka wzięła i testujemy, ok?
Dobra. Otwieramy.
Otwórz. Od razu Ci mówię, że mam odkleję tylko tutaj tą naklejkę. Dobra? Nie ma naklejki. Ok? Od razu Ci mówię, że na pewno będzie bardzo słodki.
Co mówisz? Mm, ja nie lubię słodkie.
Ale to się takie dodaje, wiesz, jako e, właśnie do, do jako, cuk, jako cukier, do słodzenia.
Daj trochę.
Do, będzie fajne do... Co?
Nie smakuje. Nie smakuje.
Czekam się bardzo dużo wcisnęło, uwaga. Mm. Mega słodki. Dobry.
Nie.
Jak miód, ale sam w sobie jest taki, no jak, jak, jak daktyle, nie?
Nie, dla mnie nie smakuje.
Ale z dodatkiem do czegoś będzie fajny. Do posłodzenia herbaty albo czegoś, wiesz?
A my za kwaśny i za słodki.
Kwaśny?
Trochę czuć kwas.
Czuć kwas? Nie, taki ten. Taki jest mega słodki, jak, jak miód.
Mi nie smakuje.
Dobra. I to by było na tyle, nasz test <laughs> daktylowy. Mi smakuje, jej nie. Buziaki, pa pa!
Pa!